Oto Stanisław. Stanisław to sprytny biznesmen, a przynajmniej tak mu się wydaje. Prowadzi firmę, marzy o zyskach, lecz na razie firma prowadzi raczej jego. Stanisław mocno inwestuje w rozwój swojej firmy.
Panie, chodź no tu. Mam coś niezwykłego. Panie, ja tu panu sprzedam receptę, jak rozwinąć własną firmę. Panie, tutaj pan masz rozwiązania finansowe. Jak obniżyć podatki, zdobyć klientów i wyruszyć na Bahama.
Niestety jego działania nie są poparte żadną sprawdzoną wiedzą.
Tuż to Artificial Intelligence, tylko na pendrive'ie. Panie, teraz świat jest tak otwarty, że pan musisz to mieć. Panie, teraz będziesz pan śpiewał, ile pan za to da.
A wybory kierowane są intuicją wyciągniętą z czasów telezakupów Mango i stadionu dziesięciolecia.
Tu jest pana przyszłość. Panie, pst, tylko jak coś, to nie ode mnie.
Oj Stanisław, Stanisław, z kim przystajesz, takim się stajesz.
Ej, ej, ojej, a komu to potrzebne? Lepiej z takimi mądrymi ludźmi pogadać. Na konferencji.